Baranie, nie rzucaj tym, to się zaraz rozleci. Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będzie Forza Horizon y, cztery i największy gałgan na drodze, czyli ja. <clears throat> No i co, na start jedziemy sobie Alpine Ma sto dziesięć, tym nowym. W ogóle mi się on bardzo podoba, tylko no... Jedyny minus jaki on ma to, że jest zrobiony przez Renault, ale mimo że jest zrobiony przez Renault, to bardzo solidnie go wykonali, postarali się widać. E, no. I dzisiaj stuningujemy sobie jakieś autko fajne i tam sobie nim trochę pojeździmy. Ja w ogóle myślałem, w ogóle fajnie to auto brzmi od środka, ono już jest porobione. Pomyślałem, e, żeby stuningować sobie jakąś Merola, bo no ostatnio sobie w grze innej, w, G w G T A, grałem sobie modyfikację na Mercedesa i mi się fajnie jeździło, no to pomyślałem, że tutaj y, też sobie pojeździmy Mercedesem. Ledwo co wyrobiłem. A jaki to będzie Mercedes? Ym, nie wiem, ja bym chciał coś starszego. Jakiegoś starszego Mercedesa. Yy, co my tu mamy? No ze starszych Mercedesów to ja tu nic nie mam. To jest ten problem, trzeba będzie coś kupić. A czy w ogóle można jakiegoś starszego Merola kupić? Yy, Mori-, yy, Mercedes-Benz. No można Unimoga kupić, a nie. Unimog z dwa czternaście, dobra, nie było. O! Tego bierzemy. Tego bierzemy. Ten jest fajny, podoba mi się. Ale myślę, że no... Pomaluję go sobie samemu, po swojemu. Czyli tak. Czarny. sto pięćdziesiąt tysięcy. Mam kasę, mam tam chyba cztery miliony, co i tak jest mało. <clears throat> Aha, i ja już wam pokazuję, bo tutaj macie... A, cześć, nie, dobra. Tutaj macie takie znaczki, tu jest um, ustawienie Xbox, bo ja ogólnie mam to wszystko, yy, gra leci z konsoli na komputer przez aplikację streamingową Xbox y, Game Streaming App, jakoś tak to się nazywało. Ym, no, więc jakby były jakieś lagi, no to przepraszam, ale nie mam na to wpływu. Yy, jedyne co bym tu chciał zrobić, to w ogóle dać jakiś inny kolor felg, żeby jakieś takie złote, takie wiecie, po januszowemu.
Bedogit chyba, co nie? Mhm. Kolor, kolor jest spoko, mi się podoba taki czarny. A nie, jak teraz patrzę, to te felgi. Nie, nie, te felgi nie. Oj, nie. Nie wiem, czekaj. Um. Dobra, po prostu walnijmy takie felgi. Zapisz dla bieżącego samochodu. Bo ja tamtych felg nie, nie, jednak fajnie wyglądały <clears throat> na początku, ale jak się patrzało dłużej, to nie, brzydkie były. Em, w ogóle kupiłem sobie rower nowy, <clears throat> więc <clears throat> sorry, że tak kaszlę, ale nie mam nic do picia, nie mam nawet jak popić. Em, zobaczymy, na ile ludzie porobili. osiemset, dziewięćset, dziewięćset szesnaście, dziewięćset piętnaście, dziewięćset siedemnaście. No ja na pewno na tyle nie porobię, bo ja to chcę w ogóle tak tak po, po Januszowemu zrobić, czyli co my tu mamy? jeden sześć Turbo Rally. E, mogę dać na cztery, czekajcie. A niech ma na przykład taki silnik, to mogę dać jeszcze turbo. Tu mamy już dziewięćset pięćdziesiąt pięć. dziewięćset pięćdziesiąt pięć, przepraszam, sześćset pięćdziesiąt pięć, więc no. On nie daje dużo na... Nie, w sumie tamten też ledwo co dawał. Myślę, że zawieszenie na to sobie zostawimy. Przód można dać, ale tył seria zostaje. To jest po prostu mistrzostwo Mercedesa. Ten spoilerek. Oponki oczywiście wyścigowe. Kapory szerokie. I teraz tak, felgi. Felgi, jak chcę dać coś takiego januszowego, typowego. Hmm. Te są fajne. <laughs> Ale świetne. Oj, ścięło coś lekko. No mówiłem, będą ścinki. O, te są takie typowe złote.
Gdybym miał lewe, to bym się... Nie no. Gdzie one były? Biorę te. One są super. Ja tu już wszystko robiłem. Tutaj nie ma co robić. Teraz tak, tutaj co mamy? Wyścigowe sprzęgło. Przekładnia wyścigowa. Wyścigowy ten. Wyścigowy. Ej, w ogóle... Gdzie się zawieszenie opuszczało? Nie, bo to, nie, to chyba jeszcze Jezus Maria. Tu, no. Ja już wystarczy, że zawieszenia tutaj nie można opuścić, ale chcę... O! Chcę, żeby to siadło na glebie. Tak patrzę na O B S a, sześć minutek, spoko. E, klatka. Z klasy zabiera, ale tu dodaj... Nie, na razie nie. Tu wszystko oczywiście lecimy na maksa, bo to klasę podnosi. A tu zabiera. E, tam będzie więcej mocy. I teraz tak, jest klasa S jeden. Spoko. Mi się wydaje, że jest spoko. A czekajcie, dajmy jeszcze tą klatkę. Ona coś tu da? O, i patrz, i na przykład teraz klatkę dodaję do klasy. No. Także myślę, że mamy e, zrobionego osiemdziesiąt pięć tysięcy. Ja bym sobie jeszcze zobaczył w ogóle ten kolor jakiś na te auto. Mm, nie wiem, jakiś ciemny niebieski. Nie, czarny jest chyba najlepszy. Dobra, wyjeżdżamy na ulicę. Naszym nowiuśkim merolkiem. Ludzie już krzyczą.
No, zamiatać to to nie chcę niestety. No jeszcze przodu to też nie będzie, ale wiecie co jeszcze? Ja to wytnę w montażu pewnie, bo ja to będę robił pół godziny. Wezmę tą prze przełożenie, bo nieraz to tam dodaję do V max-u, a nic nie zabiera z przyspieszenia, więc fajnie. No widzicie, jak to wszystko leci tutaj. Nie, to już chyba do ten. Nie, dobra, nie. Znaczy równie dobrze taką konfigurację to możemy pod czterysta od razu pociągnąć. Ej, dobra, próbujemy to podciągnąć pod czterysta. Chociaż nie, dobra. Wiesz co, myślę, żebyśmy zostawili te trzysta osiemdziesiąt jednak. O, gdzieś. W... Mm, tu. O. O Jezus Maria, ale przestrzeliłem. Ups. No. Wyjeżdżaj, kurde, co ty po offroadzie nie umiesz jeździć? Co to ma znaczyć? Halo. Kurde, zagapiłem się na telefon, bo Messenger mi coś ten i wyleciałem.
Ogólnie nie wiem, ile będzie klatek na O B S-ie, więc... No mówię, bo to jest tylko przez Microsoft. Jezu, nie, jak to się nazywa? Xbox Streaming App? Xbox Game Streaming? Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa. No, gdzie mnie tą B M ką zajeżdżasz? Mercedesy lepsze. Chyba jakaś taka piosenka. Mercedesy wiozą nas. Nie wiem. Puszczę wam kawałek montażu, ale tylko kawałek, bo ten prawa autorskie zaraz będą.
Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas. Mercedesy.
Fajna, co nie? Pojedziemy sobie jeszcze jakieś fajne zdjęcie zrobić. Gdzieś w jakimś widoczku. Eee, no. Myślę, że pojedziemy nad morze. Mietek, co ty robisz? W Anglii jesteśmy. Co ty mi, Mirek, mówisz? W jakiej Anglii? Przecież z Polski. Teraz ja mogę jeździć jak chcę. Hehe. Ja już tu widzę, ile będę miał do wycinania, bo na przykład te momenty, gdzie ja tylko jadę, a nic nie mówię, no to ja wytnę, bo jak ja patrzę na O B S, to trzynaście minut odcinka jest, no to nie ten, nie będę tego przetrzymywał. Która jest w ogóle godzina czterdzieści, dobra.
You have arrived at your destination.
You have arrived to your destination. O! Wjedziemy na plażę. Tu jeszcze nie ma plaży. <laughs> Dobra, ci zobaczymy tego Merolak na offroadzie. Jezu! O, ale tu już jest wjazd na plażę. Tam tabliczka była. Dobra, później sobie zbiorę. O, muszę pamiętać, że tu ten. Mam auto do jakiejś nieruchomości pewnie. W ogóle, co byście powiedzieli na odcinek z tego, z Eliminatora? Bo ja nawet jako tako jeżdżę w tym Eliminatorze, podkreślam, jako tako. Um, więc to może by coś z tego wyszło, no. No, trzeba się obkręcić lekko, nie wiem, ale nie aż tak mocno. Niech będzie coś takiego. O! Cyk, tryb zdjęcia. Okej. O, ale to jest świetne. Tylko czekaj, gdzie tu się rysowało te kosmetyczne? Tu. Okej, okej. To będzie świetna miniaturka.
Gdzie ustawimy sobie znak wodny? Tu chyba. W ogóle nie wiem, jak ten znak wodny usunąć. Jak wiecie, napiszcie w komentarzu. Mercedes. Yy, obecny samochód, obecny samochód, sceneria nietknięte. No. No i co? Myślę, że to byłby koniec tego odcinka. Fajnego Mercedesa sobie zrobiliśmy. Ładnie wygląda. Ym, ogólnie jeśli chcecie więcej takich odcinków, no to oczywiście like, subskrypcja. Ym, no i ten. Napiszcie o tym eliminatorze. No i jakie auto ewentualnie byście chcieli stuningować w kolejnych odcinkach. A ja się z wami żegnam. Nara, cześć, elo.